Wiesz, Zeroskill Mordo, nie tacy byli. I wiesz, o co chodzi?
Dzień dobry. Zobaczyłem, że podobało wam się bardzo, znaczy podobał wam się w zasadzie jeden odcinek dopiero ze Skodunią, więc dzisiaj też mamy Skodunię, tą prawilną taką o. I dzisiaj będziemy montować regulowane wahacze tylne, bo tutaj jest problem taki, że nie wiem, czy to zobaczycie, ale prawdopodobnie, o, widzicie ten negatyw? Sam negatyw mi nie przeszkadza. Problemem jest kwestia tego typu, że negatyw jeszcze jest tutaj. Po prostu koło w tym miejscu jest za bardzo wypchnięte na zewnątrz. No i akurat tylny wahacz poprzeczny to ten wahacz. Więc będziemy dzisiaj montować i zrobimy regulację i zobaczymy, czy to wszystko w ogóle cokolwiek da. Także oczywiście na początek najtrudniejsze. Trzeba podnieść i ściągnąć koła. Nie lubimy tego robić. Wiecie o tym, nie? No i ta niewdzięczna czynność już za nami. To znaczy koło już jest ściągnięte. I teraz kręcimy tutaj. Muszę się ciągle nauczyć, że mam Volkswagena, mimo że mam Skodę, ale mam Volkswagena. Bo tutaj jest 18, przyszedłem tutaj z 19 i 17 i bardzo się zawiodłem. I musiałem iść po klucz. Klucz był tam, daleko. To jest daleko. I musicie uwierzyć. Dobra, tam mam zalane, tam jest trudniejszy dostęp, ale nie tacy byli. Tu jest łatwiejszy dostęp i co? I mam nadzieję, że jakoś to pójdzie, nie? Poszło. Troszkę się wysunęło, co mnie trochę martwi. Jak to potem wsunę z powrotem. Ale nie tacy byli, najwyżej się ściągnie pasem, nie? No, pasy są tam. Znaczy widzieliście na lawecie, że były, no to są. No i co? Teraz przechodzimy do drugiego niewdzięcznego miejsca. Tutaj. No i zobaczymy, czy będzie łatwo, czy będzie niełatwo, czy będzie co będzie. Zobaczymy. Może uda wam mi się jakiegoś timelapsika zrobić, a może nie. W każdym razie na razie ciach.
Dobra, udało się wyjąć pacjenta. Jak widać na start jest regulacja i tu właśnie ktoś musiał wyciąć. Prawdopodobnie to było z takiego wahacza robionego, nawet tak zardzewiałego, bo w podobnym miejscu są wżery. I co już muszę powiedzieć, na start już jest krócej. Niewiele, bo niewiele, ale jest krócej. No bo jest ustawione na oko, nie? No jak wiecie, na oko najlepiej, nie? No to co, teraz proces analogiczny, czyli wsadzenie tego jegomościa tam i jeździć i obserwować, nie? Znaczy nie no, jeździć, jeszcze poskładać. Zobaczymy jak pochylenie koła potem. No i cyk. Dobra, tą konstrukcję zdecydowanie muszę wam pokazać. Śruba na miejscu. Śruba na miejscu. O. Może tak. O, śruba na miejscu. A to wszystko dzięki ściśnięciu tego pasem i użyciu tej oto wspaniałej breszki. I dzięki połączonej ich mocy możecie to skręcić do kupy. <laughs> No. Dobra, jako rozkręcanie pokazałem z tej strony, a rozkręcanie tej będzie nudne, a już mam doświadczenie, jak to poskładać. To skręcanie tej strony, nie, to skręcanie pokażę wam na przykładzie tej strony. O właśnie, tak chciałem powiedzieć. No to wracamy po reklamie. Wiecie, o co chodzi, nie? Dobra, poskręcane. I teraz gwóźdź programu, czyli kojarzycie pewnie, no jak jeździcie na zbieżność, albo i nie kojarzycie, bo nigdy tam nie byliście, to tu są takie płyty ślizgowe, nie? No ja oczywiście jako Zeroskill wykonuję sobie własne części, bo kto ma łeb i ten drugi, no to wiadomo, że kombinuje, nie? No to tak, bierzemy tutaj tawot, dajemy tawot tutaj, żeby się ślizgało. Zamykamy kanapeczkę, to abyście sobie masełkiem posmarowali, nie? Cyk. No i to się ślizga, nie? Bo koło zaparłoby się o beton albo o asfalt, czy co tam macie, ziemię, gruz, żwir, igły niektórzy mają. No to zaparłoby się i by nie jeździło, nie? Więc robicie płytę ślizgową, no jak będziemy tutaj kręcić tym tędęgnikiem z tyłu, to kółko będzie sobie wjeżdżać. A to wam pokażę w dalszej części. Na razie chciałem wam pokazać płytę i zakładam koło, bo to też jest trudna część. A jak już założę koło, no to już z górki, nie? Wiadomo. Nara.
Kopasz, mint a fa, télen, hogyha Cuki veled, ha bármilyen is vagy, ő helyes, mint a Tom a Top Gunban, karban ringatom a szinti tokjában. Ő erős, mint a hó, és bátor, mint egy hegy, édes, mint a só, de egyszer egy az egy.
Dobra, będziecie obserwować kółko, a ja będę kręcił. Zobaczymy, jak to fajnie wygląda. No, jak widzicie, kółko się trochę wypionowało. Teraz muszę zmierzyć organoleptyczno, rękopomiarowo, czy to coś dało. Ja wam pokażę, jak to wygląda tu. Zmierzę sobie to jeszcze z umiareczką, czy jest równo, ale wiadomo, że nie ma się co tym sugerować, bo symetria nie zawsze idzie w parze z geometrią. No tu są na przykład po dwa zwoje i po jeden, a tu są po trzy, więc widzę, że będę musiał troszkę wyjechać. Ale na szczęście to idzie bardzo szybko, więc... No, został jeszcze jakiś test drive i jakieś podsumowanko później zrobię jeszcze. No, to kółko teraz stoi tak. Nie zrobiłem sobie fotki porównawczej, żeby wam pokazać. Zrobić jakąś półprzeźroczystą i się pokazać, o co chodzi. A drugie? No, a drugie jest tak. No, teraz walniemy jakiś test drive'ik i... No i co? No i myślę, że to wszystko w dzisiejszym odcinku. Polecam się na przyszłość albo i nie. Jak się podoba, to wiecie, o co chodzi. Jak się nie podoba, to też wiecie, o co chodzi. Jak macie jakieś sugestie, to napiszcie.
I wiesz, o co chodzi?